Zaczynamy od najbardziej nieprzyjemnej rzeczy na wyjeździe. Tankowanko. Ale musi być full. Paliwo siedem trzydzieści dziewięć. Zobaczymy, ile wejdzie. O, jak ładnie. Czyli nawet sporo w baku było. To jeszcze dotankujemy Webasto i zobaczymy, ile w sumie będzie. No i w sumie razem z Webasto pięćset złotych, sześćdziesiąt siedem litrów. Ruszamy w trasę. No i proszę Państwa, granica z Niemcami. Udało się z Park for Night zlokalizować taką miejscówkę koło drogi przejazdowej do Billund. Fajna na dwa, trzy samochody. W ciszy i spokoju noc minęła bardzo przyjemnie. Tutaj mamy jakąś ścieżkę, gdzieś można spacerować. Myślę, że na jedną noc spokojnie. Jest jeszcze stolik z ławeczkami. Niestety ktoś tu zostawił straszny syf. To nie powinno nigdy mieć miejsca. Zawsze powinien zostać porządek po sobie.
Pogoda jest fantastyczna. Dobrze, że nie pada. Ale podobno to jest przelotne, więc pewnie zaraz przeleci i zaraz będzie mniej padać. Albo więcej.
I po środku ta plantacja wrzosów, nie? To co jest wykartkowane.
Co jest na środku?
Tak żeśmy czytali, tak? Że tam, gdzie powycinane są, tam bardziej było widać powycinane drzewa na początku.
Planta...
I że tu jest y, cała plantacja wrzosów podobno.
Plantacje wrzosów. A teren w ogóle powstał po ostatnich roztopach z, z ostatniej epoki lodowcowej.
Nie, przepraszam, ja myślałam, że to są bele jakieś, ale to jednak są krowy. Ja myślałam, że to są bele siana takie zwinięte, ale przed chwilą Bela zaczęła się poruszać, więc wiedziałam, że to już nie to. Ludzki się pasą.
Ale zwiedzamy naturę wokół Billund. Okazało się, że parę kroków od parkingu mamy obszar Natura dwa tysiące. Chwilowo przestało padać, nawet gdzieś się słoneczko próbuje przebijać. Idziemy dalej. I taki jeszcze widoczek z góry. Nasz wyjazd do Danii rozpoczynamy od malutkiego miasteczka, ale jakże znanego chyba na cały świat, Billund, w którym znajdziemy Legoland,
O ile się nie mylę, chyba lata sześćdziesiąte jak powstał.
który powstał tak chyba końcówka lat sześćdziesiątych. No i witamy Was z krainy dziecięcej, z Legolandu, ze środka.
Bo wiecie, jak to jest. Jak zaczynasz pytać i, i, i drążysz temat, to nagle się okazuje, że jednak to jest dobra okazja wejść dzisiaj, no jednak weszliśmy.
Tak, skorzystaliśmy z Christmas Passa, kupiliśmy bilety teraz w wersji świątecznej. Praktycznie cały park jest czynny oprócz wodnych atrakcji.
Pięciu albo sześciu wodnych atrakcji, które głównie latem działają.
Tak, wodnych atrakcji. Więc jeżeli już przejechaliśmy tutaj tyle kilometrów, no to zobaczymy, co za dziecka się budow- można było wybudować z klocków, a tego nie wybudowaliśmy.
I podpowiedź pani, pani w kasie była bardzo miła. Ona mi wszystko wytłumaczyła, łącznie z tym, żebym sobie kupiła bilety przez internet. Bo przez internet na jednym bilecie sto koron taniej. Można sobie zaoszczędzić sto koron. trzysta dwadzieścia dziewięć przez internet, czterysta chyba dwadzieścia dziewięć w kasie. Także e, no, myślę, że Idziemy zwiedzać.
Idziemy zwiedzać. Będziemy wam pokazywać, jakie tutaj można cuda zobaczyć. A tutaj mamy jeden z głównych deptaków w Kopenhadze wraz z kanałem. Teraz widzimy go w miniaturze zbudowanego z klocków Lego, ale mam nadzieję, że za chyba dzień albo dwa dojedziemy do Kopenhagi i będziemy mogli sobie to na żywo porównać.
I Legoland. Merry Christmas!
Tutaj mamy zminiaturyzowany z klocków Lego Pałac Królewski. Dumnie powiewają duńskie flagi na górze. A tam w oddali widać małych żołnierzyków, którzy tak jak w oryginale pewnie szykują się do zmiany warty.
Tam są krokodyle, ja się boję. A tu patrz, już kogoś powiesili. Buta zgubił. Jezus Maria.
Małe dzieci się bawią na karuzeli. A co?
Jak tam, kochanie, zawsze marzyłaś, żeby pojechać na safari?
Tak. Ale nie spodziewałam się, że to safari będzie w Danii.
Ale to safari nikt nie mówił, że będzie tak zimno. Zazwyczaj wydawało mi się, że to ciepełko jest. Ale kończymy naszą dzisiejszą przygodę w Legolandzie. Spędziliśmy tam pół dnia.
Eee, o którym się wchodzili?
Nie wiem.
No z sześć godzin myślę co najmniej żeśmy tam byli, bo jedenasta, siedemnasta.
Jak, jak wrażenia?
Eee, dużo atrakcji. Duży plus to, co ci mówiłam, że może i zimno faktycznie, w sensie trzeba się cieplej ubrać, ale na pewno nie ma kolejek do... Myśmy chyba zjeździli prawie wszystkie możliwe kolejki, e, karuzele i tego typu rzeczy. Jak jest sezon, to sobie mogę wyobrazić, ile się czeka do każdej jednej. Także gdyby ktoś się zastanawiał w zimie, tak jak my trafiliśmy z pogodą, bo akurat cały czas nie padało, było około ośmiu stopni, całkiem przyjemnie, jak jesteś w ruchu, to w sumie cały czas jest ci ciepło, ubierzesz się też grubiej i jest okej. E, dużo rzeczy na jeden dzień. Chyba i tak jeszcześmy wszystkiego nie zobaczyli, także
No, niedokładnie. Ale polecamy każdemu.
moc atrakcji.
Yy, można przyjechać też poza sezonem. Wyłączone dosłownie trzy cztery atrakcje i kilka barów. A tak to bardzo fajna zabawa. Polecamy starym, młodym.
Zwłaszcza młodym. Dzieciaki tam szalały.
No, <laughs> jedziemy dalej. Nara.